Atak na Zieloną Strefę w Bagdadzie. Irak, Zielona strefa w Bagdadzie zaatakowana. Do ostrzału doszło w czwartek nad ranem. Jak podały władze Iraku, atak spowodował jedynie straty materialne. Władze Iraku poinformowały w czwartek o ataku rakietowym na tak zwaną Zieloną Strefę w Bagdadzie, ufortyfikowany obszar irackiej stolicy, gdzie znajdują się budynki rządowe oraz misje dyplomatyczne, między innymi ambasada U S A. Według komunikatu irackich służb, atak spowodował jedynie straty materialne, nikt nie odniósł obrażeń. Do ostrzału doszło nad ranem. Dwa pociski rakietowe spadły blisko gmachu resortu bezpieczeństwa narodowego, a trzeci uderzył w pobliżu budynków mieszkalnych, uszkadzając cywilne samochody. W środę siłom amerykańskim udało się udaremnić atak drona, ale czternaście rakiet spadło na bazę lotniczą Ain al-Asad w zachodnim Iraku, lekko raniąc dwie osoby z personelu bazy. U S A oskarżają o atak wspierane przez Iran grupy paramilitarne. Obecnie w Iraku przebywa około dwa przecinek pięć tysięcy żołnierzy amerykańskich w ramach koalicji międzynarodowej, która walczy z ugrupowaniami dżihadystycznymi tak zwane Państwa Islamskiego.